Namaste, witajcie, witajcie kochani, witajcie kochani. <clears throat> Za pół minutki zaczynamy, tylko skoczę po coś do picia. Już jest. Witajcie kochani, witajcie kochani. Kłaniam się światłu Boga w Was. Moi drodzy, jako że dawno nie było, zapraszam na pogadanki duchowe, czyli taki, można powiedzieć, tok już, taki dział w tym kanale, który mówi właśnie o różnego rodzaju zagadnieniach duchowych, którym omawiam różnego rodzaju <coughs> przepraszam Was, różnego rodzaju duchowe zagadnienia, różnego rodzaju duchowe aspekty i przedstawiam je w miarę w zrozumiały sposób z mojej perspektywy, z perspektywy przekazów, z perspektywy tego, co robię, jak do tego podchodzę i tak dalej. Zapraszam więc serdecznie Was wszystkich, moi mili. Dzisiejszy temat jest troszeczkę prosty i zarazem skomplikowany. Jako że mój przyjaciel, mój kocur ostatnimi dniami zachorował troszeczkę, już teraz jest mu lepiej, ale że tak powiem, leżał tutaj, było trochę z nim słabo. Dało mi to do myślenia nad rolą zwierząt u nas, w naszych domach, w naszej przestrzeni. Z jednej strony zwierzęta dla wielu ludzi służą do jedzenia, do jako pożywienie.
Są osoby, które nie jedzą, jak na przykład ja, ale to nie o tym jest teraz temat. Chodzi o to, że są dla niektórych tylko pożywieniem, niczym więcej, ale my tutaj nie skupiamy się na takich ludziach, którzy, jak to mówią, nie mają żadnej empatii albo po prostu nie czują nic poza, ciężko powiedzieć, pierwotnymi instynktami. Mówimy tutaj o nas, którzy rozwijamy się. Moi drodzy, po co przychodzą do nas zwierzęta? Zwierzęta przychodzą z różnych powodów. Wiele zwierząt, jak wiemy, przychodzi normalnie do nas z powodów leczniczych. Jak wiemy, że są różnego rodzaju terapie końmi, psami, kotami, innymi zwierzętami i kontakt, ich natura, ich, nie wiem, odgłosy, mruczenie, ćwierkanie i tak dalej potrafią łagodzić wiele chorób, potrafią uśmierzać ból, potrafią wspomagać leczenie wielu dolegliwości i tak dalej. To już jest udowodnione, to już nie podlega wątpliwości, te metody są stosowane na całym świecie. Ale to nie jest tylko kwestia fizjologii danego zwierzęcia, ale przede wszystkim jego energetyki. Zwierzęta mają niesamowitą energię, każde oczywiście dostosowane do gatunku, do tego, że tak powiem, w jakich warunkach się rozwija, ale każde przychodzi z pewną energią. Przykładowo mruczenie kota udowodniono naukowo, że ma częstotliwości lecznicze. Leczy nas, uspokaja, dodaje chyba, jak się nie mylę, serotoniny czy dopaminy trochę w mózgu, więc czujemy się lepiej, czujemy się bardziej dowartościowani przez sam kontakt z kotem, prawda? W wielu wypadkach nasze zwierzęta, które przychodzą do nas do domu, nie są tylko zwykłymi zwierzętami. Traktujemy je jak członków rodziny, jak swoich przyjaciół, jak powierników naszych sekretów. Czasem są to jedyne istoty, którymi może się zwierzamy, może które widzą nasze prawdziwe oblicze. Zwierzęta wnoszą do naszych rodzin, do naszego życia wiele aspektów. Przykładowo taki piesek może uczyć nas cierpliwości, taki kot może uczyć nas zrozumienia dla natury.
Albo życia tu i teraz, bo o tym bardzo często zapominamy. Zwierzęta bywają takimi łącznikami między parami, między związkami, takim spoiwem, ale nie takim spoiwem na zawsze. Są takim spoiwem na daną chwilę. Przychodzą do nas jako nauczyciele, nauczyć nas cierpliwości, nauczyć nas szacunku do natury, może wprowadzić radość do naszego życia, pokazać, że jednak ona istnieje, ale też wprowadzają do naszego życia wiele energetycznych rzeczy. Są to nasi lekarze, którzy leczą nasze emocje, nerwy. Czasem do nich doprowadzają oczywiście. To też jest czasem lekcja, która uczy nas, tak jak wspomniałem, czy cierpliwości, czy innego podejścia, spojrzenia, zrozumienia samego siebie i albo innych stworzeń i tak dalej. Ale też przychodzą jako energetyczni mistrzowie, którzy potrafią rozwiązywać więzy karmiczne będące w danym mieszkaniu, w danym miejscu, uzdrawiając je i wprowadzając harmonię tam, gdzie dawno zapomniano, że ona jest. Bywają też takim uzdrowicielem duchowym, takim przewodnikiem. Wielu osobom są towarzyszem życia, towarzyszem rozmów, towarzyszem w każdej w zasadzie chwili, którą spędzają. Wiele osób w dzisiejszych czasach traktuje je jak dzieci. To jest błędne. One nie są dziećmi w przebraniu. One nie są dorosłymi czy ludźmi w przebraniu. One są zwierzętami. Trzeba uszanować to, kim są, czym są. To jest ważne. W relacji ze zwierzętami trzeba uszanować, że to zwierzę ma swoją naturę, swój charakter, też czuje inaczej niż my. Trzeba zobaczyć, co tak naprawdę wprowadza to zwierzę do naszego domu. <clears throat> Może na przykład uczy nas systematyczności. Byliśmy niesystematyczni, a teraz nagle mamy kotka, pieska, który wymaga nie tylko oddania mu miski, ale wyjścia na spacer.
Pobycia, pobawienia się, prawda? Wprowadzamy to w swoje życie. Dostarczamy, że tak powiem, kolejnych energetycznych rozwiązań, które normalnie może byśmy tego nie zrobili. Dalej byśmy byli niesystematyczni, a tak? Lekcja życia, a jaka przyjemna, spędzanie czasu z takim stworzeniem, prawda? Zwierzęta mogą być też prawdziwymi mistrzami duchowymi, którzy przyszli tutaj w ciele zwierząt. Nie zdarza się to często, zdarza się to rzadko, ale bywają przypadki, jak na przykład chyba taki znany buddyjski kot, który nie je żadnego mięsa i tak dalej, kładzie się przed posągiem Buddy. Przykładowo, jest wiele zwierząt, które są mistrzami. Tak. Myśl zasady, że dusza z wyższego poziomu może wejść w niższy poziom, że tak powiem, cielesny czy jakiś innej powłoki, ale mogą być mistrzami, którzy wprowadzają energię. Tak jak powiedziałem, przez dźwięk, który wytwarzają, przez to, że są. Ile razy bywa, że kot budzi się w nocy, budzi was, wy może nie wiecie czasem, wkurzacie się na kota, a on was w tym momencie ochronił przed atakiem energetycznym. Obudził was, żebyście byli czujni. I ten atak się nie udał. Albo inaczej. Ile razy was zwierzak nagle zachorował, nagle. Bez żadnego powodu, bez jakiegoś tam wirusa, prawda, bakterii. Po prostu zachorował. Nagle. Stracił apetyt, źle się czuje. Może właśnie dostał, za przeproszeniem, jakiś atak energetyczny skierowany do was. Ochronił was. Ten piesek stanął jak ten ochroniarz i powiedział dość, a jak nie dał rady, to wziął na siebie. Dlatego też w swojej, że tak powiem, pracy też uzdrawiam zwierzęta, nie tylko ludzi, bo uważam, że zwierzęta potrafią bardzo często wziąć energię z danych miejsc, z ludzi i one chcą dobrze, one chcą nam pomagać, ale potrafią się dosłownie wykończyć tym. Wiele razy było tak, że próbowałem ratować pieska, bo był w takim właśnie ciężkim stanie. Nie mówimy o chorobowym, bo tutaj mówię o czymś zupełnie innym.
I ten piesek, jego duszyczka powiedziała, ale ja chcę pomóc swojej pani, ja chcę jej pomóc, ja jej pomagam. Biorę na siebie i pomagam. Nie chcę, żebyś mnie oczyszczał, nie chcę, żebyś mnie uzdrawiał, ja chcę jej pomóc. Długo trwało, żeby zrozumiał, że nie na tym polega pomoc, żeby on odszedł, bo wtedy ta pancia, ta pani, jak to mówią, będzie bardziej nieszczęśliwa. To nie jest łatwa praca ze zwierzętami, ale jest warta wysiłku. Czy udało mi się z każdym zwierzęciem? Nie wiem. Z tyloma, co mi się udało pracować, z tyloma mogę powiedzieć, tak? Moi drodzy, tak jak powiedziałem, zwierzęta też bywają ostrzeżeniem. Jeżeli na przykład, przykładowo nie jest czas, gdy latają muchy, prawda? Nie jest czas, gdy latają jakieś komary. Mamy normalny i nagle patrzymy, lata taka mucha, jak to mówią, kołucha, zimą, na dworze mróz trzaskający, prawda? Nie powinno jej tam być. My nie mamy jakichś tam, nie wiem, wielkiego drewna, żeby się gdzieś tam ukryła. No nie. Może być też efektem na przykład tego, że ktoś coś na nas nasłał. To jest taki, pojawia się coś, co nas albo obserwuje, albo nam przeszkadza. Wytrąca naszą energię. I wiele jest takich rzeczy, które mogą świadczyć o tym, co się dzieje. Oczywiście nie mówię o zwierzętach w snach, bo to już zupełnie inna bajka. Tutaj zwierzęta w snach pojawiają się jako nasi duchowi przewodnicy, jako zwierzęta mocy, duchowe totemy, jako, <clears throat> że tak powiem, przedstawienie naszej siły, naszej energii lub wspomożenie ich. Na przykład jeżeli widzimy delfina, wiemy, że mamy wspomóc trzeciego oka, naszej intuicji, wibracji światła, miłości, większej wibracji może dźwięku, połączenie z hatorami i tak dalej. To jest energia każdego, każde zwierzę ma specyficzną energię. To jest piękne i cudowne. I nie muszą być to te same zwierzęta, które obok nas czy na kolanach leżą. Nie muszą być tymi zwierzętami mocy. Mówię dzisiaj o tych zwierzętach, które mamy. Bardziej się na nich skupiam, tylko tak troszeczkę tematycznie. Moi drodzy, cieszmy się, że doświadczamy na planecie, która ma dużą bioróżnorodność. Uwierzcie mi, że w wielu miejscach takiej nie ma.
Możemy doświadczać różnych istot. A czy forma zwierzęca może być karą? Oczywiście, że tak. Przykładowo, taki morderca może zostać dzikim drapieżnikiem, który będzie zawsze czuł zapach krwi, dopóki nie zrozumie. Jego dusza będzie rozumiała, ale on będzie w ciele dzikiego zwierzęcia. Może się dusza, może, tak, może dusza dostać karę, że tak powiem, za swoje czyny, na przykład taką. Dlaczego nie? <clears throat> Bywają takie przypadki, gdzie po prostu, no, tak jak mówię, to zwierzę, najczęściej dzikie akurat, takie krwiożercze nie jest dlatego, że z natury, bo nieważne, bo to jest drapieżnik, tylko właśnie, że to jest kara dla danej duszy, która w danym ciele, może być zwierzęcym, akurat doświadcza, tak jak powiedziałem, doświadcza na przykład wiecznej krwi, tak? No, jest drapieżnikiem, tak? Wiecznego głodu i tak dalej. To jest jej jakaś forma lekcji. Też może tak być. To nie musi być forma zła czy dobra, tylko forma lekcji, odrobienia i pójścia dalej. To też może być. Bo rzadko kiedy dusze, tak jak powiedziałem, z wyższych poziomów schodzą już na niższe poziomy, bo po prostu to są już jakieś wyjątkowe potrzeby, jakieś wyjątkowe sytuacje i tak dalej. To zupełnie inna bajka. Bywało w historii <clears throat> wielu mistrzów, mistrzyń, które schodziły tutaj. Tak, oczywiście. Ale to tak jak powiedziałem, to jest inna kwestia na inną pogadankę. Kolejna rzecz, dla której zwierzęta są dla nas też istotne, moi drodzy, to to, żebyśmy zrozumieli, że nie jesteśmy sami dla siebie, ale tworzymy jedną całość. Jedną całość z całą planetą, z całym ekosystemem i to, w jaki sposób do tego podejdziemy. Czy będziemy szanowali tą przyrodę, naturę i tym samym siebie, bo przecież wszyscy jesteśmy w jakiś sposób powiązani. Jak to ktoś powiedział kiedyś przyszłościowo, my będziemy zwierzęta nauczali o Bogu, o źródle, a one nas o naturze. Ale to będzie jeszcze w przyszłości. Natomiast tak, Cieszmy się, że mamy te zwierzęta wokół siebie, bo powiem szczerze, dla mnie jednym taki z poznak takiego tak zwanego w cudzysłowie złego człowieka jest to, że nie chodzi o to, że się boi, bo nie wiem, bo go podziobał na przykład ptak, czy ugryzł go, nie wiem, jakiś pies. Nie, nie, nie mówimy o tym. Po prostu nie cierpi zwierząt. Nie cierpi zwierząt. Ojejku, jak on... Powiem wam, że to jest oznaka albo sztucznego człowieka, tak zwanego fantoma, albo bardzo nieprzyjaznej duszy. Naprawdę warto wtedy pomyśleć, czy coś ze mną nie tak, jeżeli jeszcze potrafimy. Cieszę się, że wysłuchaliście takiej mojej troszeczkę dygresji, bo tak jak powiedziałem, dało mi do myślenia tutaj, jak zobaczyłem mojego przyjaciela, kocura, ja mówię magicznego kota, <laughs> jak leżał tutaj i po prostu przyszedł do kogo? Do mnie, do miejsca, gdzie czuł się bezpiecznie, przy, że tak się wyrażę, swoim przyjacielu. I tutaj przyszedł, że nie poszedł gdzieś indziej do... Dlatego też zwierzęta czują wiele rzeczy, tylko że na swój zupełnie inny, odmienny sposób. Nie można porównywać tego ich czucia z naszym. Jest zupełnie inne. I nad tym całym, nazwijmy uczuciem, poczuciem, jest instynkt, który jest też istotną rzeczą, bo przykładowo taki kot jak zobaczy mięso, to was, jak to mu podrapie i oczy wydrapie, nie będzie wiedział nawet dlaczego. Nie dlatego, że jest zły. Jemu zadziała instynkt. Dlatego też trzeba szanować to, czym są te zwierzęta. Bo myślę, że świat bez zwierząt byłby o wiele smutniejszy. A świat bez naszych przyjaciół, których mamy, członków rodziny, tych, jak to mówił święty Franciszek, braci mniejszych, choć ciężko powiedzieć, czy mniejszych, czy młodszych nawet, w innym rozwoju, to warto mieć przy sobie, bo tak jak powiedziałem, nie tylko są naszymi ochroniarzami, mistrzami, nauczycielami, ale i towarzyszami na długie lata. A jak odchodzą, to uczą nas tego, że Przywiązywanie się do czegokolwiek na tym świecie na stałe prowadzi do smutku. Ale z drugiej strony na pocieszenie bardzo często przychodzi nagle, nieważne, w niedługim czasie, zwierzaczek, który ma podobne zachowania i cechy do naszego poprzedniego. Czy to będzie ten sam? Niekoniecznie. Na 99% nie będzie to ten sam. Ale to tak działa, że energia, ten, nazwijmy nasz smutek, no wiecie, no za przyjacielem, za członkiem rodziny, no to jest naturalne. U człowieka to jest naturalne. Jest wysłuchany i rekompensowany. I może okazać się, że właśnie przykładowo nasz burek odszedł, ale pojawił się czarnulek, który jest bardzo podobny w charakterze i też w jakiś sposób będzie, że tak powiem, to rekompensata dla tych, którzy no, cierpią po stracie, mocno cierpią po stracie swojego towarzysza niekiedy życia. Dlatego dziękuję, że mnie wysłuchaliście, dziękuję, że jesteście. Wysyłam wam ogrom miłości i światła. Niech zawsze źródło będzie z wami, niech obsypie was wszystkich swoimi darami. Niech każda istota światła i miłości w waszym sercu na zawsze zagłości. Trzymajcie się. Z wami był Adam. Do zobaczenia. Pa! Witam, witam. Tak, też zajmuję się pracą z kartami, jeżeli potrzebujesz. Zapraszam do kontaktu. Zapraszam do polubienia mojego kanału, zasubskrybowania, do łapki może w górę, jeżeli Wam się podobał filmik. No i cóż, trzymajcie się. Z Wami był Adam. Do zobaczenia. Pa!